Witam Was, z tej strony Makintosh, a to kolejny update vlog. Tak wiem, miałem się odzywać częściej właśnie dzięki update vlogom, jednakże ostatnimi czasy nie mam czasu, a także pojawił się pewien fakt, który troszeczkę mi przeszkadza nagrywanie update vlogów. Jak zapewne zauważyliście, jesteśmy w troszeczkę innym środowisku niż zawsze, czyli tam na półce z grami. A to z tego powodu, że rozsypał mi się laptop, którego potrzebowałem do nagrywania update vlogów, a dokładnie było to źródło zbierania dźwięku, ponieważ ja nie zbieram źródła dźwięku z kamery, gdyż mikrofon jest niby w niej dobry, jednakże no, zbiera troszeczkę za dużo rzeczy, przez co występują szumy, których nieprzyjemnie się słucha, dlatego ja wolę nagrywać komputerem, jak to zawsze bywa. I co chciałbym wam powiedzieć w tym update vlogu, ponieważ no dawno się nie widzieliśmy i troszeczkę rzeczy jest do przegadania. Może więc zacznę właśnie od tej najważniejszej i najbardziej pieklącej sprawy, czyli mojego laptopa kochanego, kochanego w dużym cudzysłowie. Słuchajcie, mój kochany laptopik, mam go przy sobie, tak jak widzicie dobrze, to jest Asus K50IJ bodajże, z tego co pamiętam. Trochę już go powymieniałem mu kilka części, ale w dalszym ciągu to nie jest cudo techniki. Słuchajcie, główny z nim problem polega na tym, że ja potrzebuję tego laptopa do studiowania oraz do pisania mojej pracy inżynierskiej, którą mam zamiar jeszcze w tym roku obronić, znaczy w przyszłym roku kalendarzowym, ale to wiecie, o co chodzi. Problem polega na tym, że niestety pomimo tego, że pracuję, nie jestem w stanie uzbierać na chwilę obecną przy moich wydatkach, nie jestem w stanie uzbierać kwoty potrzebnej na zakup jedynej części, która popsuła się i bez której ten komputer nie ruszy, a chodzi mi dokładnie o to małe cholerstwo. Nie wiem, czy będzie widać, ale tak, dysk SATA 2,5 cale, któremu rozwaliła się matryca dokładnie, chyba silnik całej matrycy poszedł, także dziękujemy. A wymiana takiego czegoś to jest 1500 zł. Przy cenie nowego dysku w granicach 200 zł to jest zupełnie nieopłacalne. A odzyskanie z niego danych, gdzie tam żadnych danych tak naprawdę nie ma, bo wszystkie dane trzymam na komputerze stacjonarnym, więc to nie jest dla mnie problem z danymi. Bardziej problemem jest to, żeby zakupić nowy dysk, wgrać i mieć system. No to 200 zł to jest mały problem, ale jeżeli chcecie pomóc, to jest taka możliwość. Oczywiście nie za darmo z mojej strony, ponieważ Ja mogę dla was coś narysować, mogę stworzyć dowolną grafikę, jak wiecie, ja się grafiką zajmuję. I gdzieś na dole, tu albo będzie link prawdopodobnie w opisie tego filmu, znajdziecie więcej informacji na temat moich Emergency Commissions, czyli minimalnie musicie zapłacić 10 zł, a możecie za to dostać plakat, możecie dostać za to kilka innych rzeczy. Na pewno w czasie edycji tego filmu gdzieś tu pewnie będą się pojawiać, co możecie dostać za to minimalne 10 zł. I w tym miejscu chciałbym podziękować, a także pozdrowić użytkowniczkę Wierszownik, która wspomogła mnie i zamówiła sobie naprawdę ładny plakat typograficzny z Doktora Who. Pozdrawiam Cię i życzę miłego dnia. Druga kwestia. Jak Wam obiecałem, po zakończeniu Child of Light obiecałem Wam, że pojawi się głosowanie na następną serię. Tak wiem, odkładałem to jak najdłużej, ponieważ miałem kilka innych rzeczy, plus teraz jeszcze The Binding of Isaac Rebirth się pojawił. No to muszę Wam powiedzieć, że w końcu dojrzałem do tego, żeby zrobić takie głosowanie i również pod tym filmikiem znajdziecie link do głosowania, do voting poola, w którym znajdziecie trzy gry, które mogę Wam zaproponować jako następną serię. Pierwszej gry niestety nie mam, musicie sobie zwizualizować opakowanie i okładkę. Jest to Prince of Persia Prodigy, czyli jak kto woli Prince of Persia 2008, czyli ten taki bardziej kreskówkowy, w którym to gramy księciem, nie księciem oraz mamy swoją współpracownicę, tak to nazwijmy. I nie ma tutaj piasków czasu, czyli jest to ta najmniej popularna część podobno w całej serii Prince of Persia, chociaż moim zdaniem Forgotten Sands dalej jest gorsza od tej gry, ale ta jest gra powtarzalna. O, no może nie będę szukał słowa, którego zawsze zapominam. Anyway, drugą grą, którą mogę Wam zaproponować, jest gra, z której dużo osób się pewnie ucieszy. Jest to Star Wars The Force Unleashed Ultimate Sith Edition, które raz już przeszedłem, gra mi się naprawdę podobała, jednakże ja tą grę przechodziłem w warunkach pod tytułem ekran Full HD, a gra przechodzona bodajże w ustawieniach 720p, jak niższych, ponieważ nie miałem komputera, który wtedy by tą grę udźwignął. Teraz, kiedy mam szansę zagrać w tą grę, chciałbym ją wam zaproponować i może, ale to tylko może zgodzicie się na tą grę, to zależy tylko od was. A trzecią grą, którą chciałbym wam zaproponować, jest gra, która mi się bardzo podobała, a mało osób do niej zagląda, ponieważ ma takie jedno nazwisko, które niestety odstrasza większość graczy od gier sygnowanych tym nazwiskiem.
American's McGee Alice Madness Returns. Tak, druga część serii z Alicją. Bardziej dorosłe podejście do gier, które mają tak jakby odzwierciedlać bajki. Tak, ta gra bajką nie jest. Bardziej horrorem i jest naprawdę fajnym slasherem. Ja tą grę osobiście przeszedłem też, więc to nie będzie też zagrajmy na ślepo, nie będzie to kolejny let's play na ślepo. W ogóle te wszystkie trzy gry, które wam zaproponowałem, nie są grami na ślepo. Czujecie spisek, nie? To nie jest spisek. Anyway, słuchajcie. Alice Madness Returns. Bardzo dobra gra, ja się przy niej bardzo dobrze bawiłem. Oczywiście niektóre miejsca są takie, że można się zgubić, ale szczerze powiedziawszy, ja przechodząc tą grę w 100%, to znaczy odblokowałem wszystko, co było możliwe w tej grze, bawiłem się przednio i fabuła mnie wciągnęła. Owszem, trochę kulała ta gra z mojej perspektywy czasu pod względem eksploracyjnym, ponieważ ja lubię eksplorować i gry takie jak Assassin's Creed i temu podobne to są gry, w które ja uwielbiam grać, ponieważ mam duży sandboxowy świat. Ta gra jest pseudo-sandboxowa, jest pseudo-otwarta i to jest jedyna wada, która mnie boli w tej grze. Zresztą Star Wars The Force Unleashed również mnie to boli. Tam bolą mnie jeszcze inne rzeczy, na które naprowadzili mnie moi znajomi, którzy są fanami Star Wars i jak mi kilka rzeczy wyklarowali, to rzeczywiście ta gra stała się odrobinę nielogiczna, szczególnie przy drugiej części, gdzie klonujemy Jedi'a. A Jediów się nie da sklonować podobno. Niestety. Ale LucasArts i Disney mają inne na to patrzenie. Anyway, dobra, nie będę już w to wchodził, bo pewnie 35 rzeczy powiedziałem już źle i zjedzą mnie fani Star Warsowi anyway. I słuchajcie, i w tym update vlogu to by było na tyle. Czy chciałbym jeszcze coś powiedzieć? Zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do pisania swoich opinii, bo ostatnio dość dużo czytam Waszych opinii, zawsze czytam Wasze opinie, ale ostatnio przeczytałem kilka opinii, które no, pomogą mi przy tworzeniu takiego Wolfensteina The New Order. Czytajcie, teraz nie pamiętam, kto to był, a nie będę sprawdzał tego na wizji, bo to by zajęło zbyt dużo czasu. Jednakże chodzi o opinię, że siedzę za długo w jednym miejscu i za dużo pieprzę. Oczywiście nikt się nie dopieprza do mojego pieprzenia. Wow, za dużo pieprzenia w jednym zdaniu. I chodzi tutaj bardziej o to, że powinienem iść i gadać, a nie stać w jednym miejscu i gadać. I wezmę sobie tą poradę na pewno do serca i to, co będę nagrywał jutro, kolejne odcinki Wolfenstein The New Order, po prostu będą już bardziej takie, więc równa Równa miara gadania, a więcej chodzenia i więcej akcji, co chyba się też przełożyło na The Binding of Isaac Rebirth, który no nie stoję w miejscu tak długo jak przy starych odcinkach Isaaca i w prosty sposób po prostu więcej się ruszam i więcej robię i w krótszym czasie mi to zabiera, chociaż i tak te runy są w dalszym ciągu długie. Anyway, w tym update vlogu to by było na tyle. Dzięki Wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!